Każda działalność gospodarcza, duża, mała, to spotyka się z różnego rodzaju kryzysami. Nawet my sami e, e, jako wizjonerzy czasami powątpiewamy w nas samych, w naszą wizję. Gdzieś dzieją się rzeczy po drodze, na które nie mamy wpływu.
Wiesz co, na pewno jak się przechodzi przez taki kryzys, to wtedy nie myśli się, że to jest motywujące.
Mhm.
Na pewno wtedy yy, dołują, yy, działają depresyjnie, czasem wpędzają w depresję, na pewno nie pomagają zdrowotnie.
Mhm.
Te kryzysy są ciężkie i bardzo trudno się przez nie przechodzi. Czy one są małe, czy one są duże, zwłaszcza jak się kumulują przez lata, to stres ma zawsze negatywny wpływ na naszą psychikę, ale też na nasze samopoczucie i, i zdrowie, nie tylko psychiczne, ale fizyczne.
Mhm.
Jakby te dwa, te dwa światy, psychiczny i fizyczny, one się nawzajem albo napędzają, albo dołują. I, i jak coś jest w jednej sferze źle, to ta druga sfera zazwyczaj też na tym cierpi. Więc nie będę lukrował, ściemniał i opowiadał ludziom, że kryzysy są tylko dobre, wartościowe, budujące.
Mhm.
Zazwyczaj są, jeśli wyciągniemy z nich dobre wnioski, jeśli potraktujemy je, je jako lekcję, naukę w perspektywie czasu, jeśli potrafimy y, zrobić krok wstecz i popatrzeć na ten kryzys i się zastanowić, czego moglibyśmy się z niego nauczyć.
W perspektywie czasu, bo tak, tak.
I to też jest taka umiejętność, którą nabyłem w czasie.